Gospód z Jest Czytania Świętego Ewangelia od Wiedlu. Sława Tobie, Tego czasu się do Jezusa ktoś z natowpu. Uczyciel, powiedz mojemu bratu, żeby podzielił się ze mną spojrzeniem ta wid powi filmow kto mnie postawił w sądzieju albo rozpodliwaczem nad wami? i przemowę do nech gladzić i stareżyć się zażerliwości bo nawet jeśli so ktoś ma nadmiar, jego życia nie należy wid tego, co posiada. I rozpowiedział im, mówiąc, że w jednego mnóstwa człowieka rzadko wrodziła niwa. Więc myślał mówiąc sam do siebie, co mam robić, bo nie mam gdzie zbierać mojego wrożaju. I powiedział, zrobił tak, Rozwalił swoje kluni, zbuduję większe, Zbiery tutaj wszystko zbliża ta moje dobro i skażu swojej duszy, dusze, masz w dostal dobra, zibranocho na wiele lat, spoczywaj iż pej pij rozkoszuj. A Bóg do niego promówił, nierozumny, tej nocy duszę twoją zażadają od ciebie. A też, co Ty przygotował, komu w ono będzie? Tak bywa jest z tym, kto zbiera dla siebie i niebahatieje w Boga. Słowo, Panie. to to my słuchajemy o Bożych sliw ale dobrze żeby się Boże słowo nas posłuchało, da? Naszej naszego życia, naszej kondycji, naszych problemów i w Bożym słowie zawsze, kiedy ja jako ten jakiś Boha, na naprawdę ma być zawsze można sześć. Poczuty, można znaleźć dla swojego życia. Problemem jest, słyszę Adna, czy ja w to wieruję. Ja. Czy wieruję, że Boże Słowo ma je chodać czy ma je Czy Boże Słowo jest dla mnie najważniejsze? Święta Teresa, jedna z takich wolekich świętych naszej katolickiej cerkwy, ona była dużo, tako, dużo miała skrupuli, dużo przeżywała, dużo miała takich w serdzeniu zapytań czy wieruję czy, wieruj, czy Bóg istnieje tak jak korzeń z nas tak korzeń z nas tak? i jej duchownik skazał musisz zrozumieć że Bóg Cię lubi musisz jak ja tego nie zrobię że Bóg mnie kochaje to wszystko, co związane також i z modlitwą i z wiarą i z tym wszystkim co się dzieje, Воно таке буде, знайте, воно буде. Але десь на другому плані, десь там на третьому, десятому плані, бо, бо, бо цілий час щось. Я сьогодні зовсім якби хотів про щось іншого сказати, але пізніше зрозумієте, чому про це буду казати. Але це за 5 хвилин буде. Перша річ – багатство. No, tak, taki moment, taka, taka tema, taka już jest wodnie. Ja pierwszy chciałbym być bogatym, jak się ciesno. A czemu nie? A czemu nie być bogatym? Boch nie każe, że to jest zło. wpakę każesz, że to jest coś dobrego, kto jest bogatym. I, I Słowo Boże także dzisiaj nam pojaśnia, co oznacza prawdziwe bogactwo. I my czujemy takoż ten moment buty bogatym materialnie, ale też buty bogatym przed Bogiem. Ja najszedł w trzy miejsca w Ewangelii, jakie nam pokazuje, co znaczy być bogatym, co trzeba zrobić, żeby bogatym. O tak może. I pierwsze słowo, jakie nam każe Ewangelia, co znaczy być bogatym, to "peremuchty i walczyć w swoim życiu, że wszystko zależy od mnie. Tak nam Boże słowo każe, To Tłбто ja będę bogatym wtedy, kiedy zrozumię, że nie wszystko zależy od mnie. Bo takie jest jakieś nasze, nasze ludzkie pragnienia i ludzki taki spogląd na życie, że ja cały czas żyję myślą, że wszystko zależy od mnie. Wszystko, co ja zrobię, bude na naslędkom, da? to jeje materią jest żoną, jest otcem, i tym duchownym, i tym fizycznym, i pracownikom, i żywo w takiej takomu, w takomu duszy, że wszystko zależy od mnie. Jak ja czegoś nie zrobię, to może czegoś nie osiągnę. Dzisiaj jest druga rocznica takiej świętej monaszki świętej Elwiry, ona jest zastanowieniem takiej dużo silnej wspólnoty hmm, czenakolo. Gdzieś z nas zostali tą wspólnotę czenakolo w Medjugorje. I to jest taka wspólnota, jaka chyba ma się 70, może już więcej budynki w całym świecie. I to jest taka wspólnota, jaka zajmuje się ludźmi, szczególnie młodзию zależną. narkotyki, alkohol, pornografia, hazard i jeszcze inne zależności, jakich dzisiaj nie mało. I ta wspólnota ta siostra, kiedy tam 50 lat temu była zasновниkiem tej wspólnoty, aby też rozumieć, ta sestra zakończyła trzy klasy szkoły, taka jej oswita, trzy klasy. Miała oca alkoholika, straszne dzieciństwo, straszne, że się się. Ale w swoim życiu silno wierzyła i tak wierzyła, że wstąpiła zaśnównik takowo ordynu i jako główną dumku dla tej wspólnoty duchownej, jakie przez modlitwę i pracę, tak jak otec ten tutaj je, to, to modlitwa i praca, to dla niej głównym takim, takim momentem dla tej wspólnoty było Bóg profse poturbujeca. I ta sestra nie dozwalała żeby jakieś projekty robić. Ja w Caritas tylko projekty robię, Osobowo z Eurosojuzem. A ta siostra nie żadnych projektów, żadnego Eurosojuzu, żadnych jakby takich y, cudzzych groszy, tylko żyjemy z pożartu, jaką Bóg nam dać. I dzisiaj jest 70 wielkich budynków, i ci ludzie żyją czysto z z jakiejś pracy, jakiej wykonali. No? O to jest ta mądrość, kocho ja. Тримаюся, що, що є добром також для мене. Тобто, та перша думка, що, що зробити, щоб бути багатим, не думати, що все залежить від мене. Друге, що нам каже Боже Слово, що треба зробити, щоб бути багатим перед Богом і багатим в своєму житті, все, чим я буду займатися, все, що я буду робити в своєму житті, має бути пов'язане з Царством Небесним, з Божим Царством. To, to twoje wybory, czym będziesz zajmaty się, myśleć, da? My dużo często wybieramy, co będzie korzyścią dla mnie. No, pójdę na przykład na nauczanie buty jurystą. To jest super profesja. Ale czemu chcesz być profesją? No bo w wielkie grosze. Da? Буду лікаром, але яка є перша думка? Ну, Гарні гроші, наприклад. Да? Тобто, якби мета, ціль, да? якщо це є пов'язане, я буду лікарем, щоб спросити життя, да? щоб допомагати. Я чую, що хочу в такий спосіб допомагати, бути там якась інша професія, щоб допомагати. Да? Наслідком цього будуть гроші, зарплата, але перша твоя думка, чому щось робиш, З користю для кого, для чого робиш. Да? Щоб бути багатим перед Богом, все, що робиш, має бути зв'язане з Царством Небесним. І третя найстрашніша думка, що треба зробити, щоб бути багатим перед Богом, давати милостиню. Так нам каже Боже Слово, давати милостиню. Тобто, як бачиш і так відчуваєш також велике прагнення, щоб бути багатим, так як нам каже Боже Слово, робити. Moment. Może ich jest więcej, jeszcze. może jeszcze ty coś jeszcze znajdziesz innych, o w Bożym Słowie. Wczoraj ktoś z do papy, lewa co to w nocy, jak było czuwanie dzisiaj przed świętoją meso, bo jak znamy, naszą młodzień, młodzież, ciło oswitu, się na tych świtowych dniach Młodzi w Rymi. Jeden z młodzi zapytał, gdzie można Boga z ustryty, gdzie można woskresnego Jezusa Chrystusa dzisiaj z ustryty. I Papa jako pierwszą odpowiedź skazał, w Bożym Słowie. W Bożym Słowie. Da. My tak dużo czasu szukajmy, szukaj Jezusa Chrystusa w Bożym Słowie. I można Jezusa Chrystusa w Bożym także w ludziach, w konkretnych ludziach. Ja wczoraj był dużo wrażony, jak podczas obiadu Otec Arnold coś rozkazał. I prosił w oczy, skażcie parafianom jutro. Ja mówię, oczy, nie skażę parafianom, wy skażecie co parafianom. Ja zaraz poproszę oca Arnolda, żeby do nas skierował dużo krótkie słowo, bo ja myślę, że w tym także można dzisiaj odkryć woskresność o Jezusa Chrysta i bogactwo, o które każdy z nas chce. Tak jest, Wojciech. Děkujeme za možnost. Můžu říct, že noc v městě byla úplně nesmyslná, úplně nespokojná. Když člověk vyzkoušel, to je první čas. Děkujeme, bratři a sestry, jmenuji se otec Arnold, jsem vengerický monáš Benediktin, já načal svojo služenie v Mukačevo jeparhii gad nazad. V Harkov jsem přibyl několik dní nazad. Prošu prošeně, že říkám po rusky, ukrajinsky. Já znám, pokud nejsem velmi dobře. Kto, kdo zpracil mě v první den? Otec Arnold, řekněte. Začem vi prijehali sjuda, v Harkov, gdje idjot vojna? Ja odvjetil, što česna gavarja prijehal, što bi bit s vami. Bratja i sestri, katovri je slušajut minja, iskren gavarju vam, što ja glubako tronut vašimi stradanjami izda vojnih. и трудными временами, которые вы переживаете. Благодаря моим друзьям я прийшов не з впускним руками и неспусним сердцем. Я принес вам послание нашего Святого Отца Бенедикта, Цього послання из священного писания. katoro je sečas začinajut na ukrajinskom jazike. Vid stupi vid zla i čeni dobro, šukaj miru, ta joho trimajsija. Vid stupi vid zla i čeni dobro, šukaj miru, ta joho trimajsija. Bratje i sestri, Ja děstvitelnou věřím, že naši žizni nachodí se ne v rukách našich abyčíkov, a v rukách Boga. No ja takže věřím, že žizni naši abyčíkov, které presledují nás, tože v ruka Božih. Мы ніколи не должны забивати об этом. Перед праздником Пасхи я ставил гуманітарну допомогу і установил електричество в доме одной сім'ї Шевченкова. Я зашел в торговый центр в Benedictiнskom Odejanji.

Pristoupství je etava svěceníka, že vojna skoro zakončit siá. I aponyál, že to samo je vějšný je, vzít, že j já dělal. Ně událo si zazječ zvězdu nádězdi dlia požilou žensíní. Dragi je bratia i sestri, ja želuju vám tavu, čivu apostol Pavel želajet kristijanam, na sija v bědi. Radujte se v naděždě, buďte těrpeliví v skrabiach i nastojčivi v malitvě. Sveti Benedikte, naš oče, ljudje na meru, pokrovitelj v Evropi, molis za nas, molis za nas.